Zostałeś zwolniony z pracy, nie wiesz, jak sobie poradzić z tą wymagającą i trudną sytuacją. Oczywiście masz do tego prawo, dlatego przychodzę do Ciebie z taką checklistą punktów SOS po tym, jak zostaniesz zwolniony z pracy. Po pierwsze, przemyśl sobie swoje emocje i odczucia związane z tym doświadczeniem. Może być to dla Ciebie szokująca sytuacja, dlatego ważne jest, żeby pozwolić sobie na akceptację tej zmiany. Po drugie, ważne jest, aby zapewnić sobie wsparcie emocjonalne. Porozmawiaj ze swoimi bliskimi, rodziną, przyjaciółmi, terapeutą czy coachem, żeby uzyskać wsparcie emocjonalne, bo możesz wtedy podzielić się swoimi odczuciami, emocjami i wszystkimi przemyśleniami związanymi z tą trudną dla Ciebie sytuacją. Zadbaj o swoje finanse, zrób sobie bilans budżetowy, jakimi środkami dysponujesz i ile pieniędzy będziesz miał do dyspozycji na ten okres bez pracy, zanim znajdziesz nową. Pozostałe 7 punktów przeczytaj.